Musimy działać szybko. Toyota właśnie zabiła Suzuki swoim nowym produktem i wysyła fale uderzeniowe w świat motoryzacji. Możesz w to nie uwierzyć, ale ta nowa oferta ma zamiar wynieść konkurencję na zupełnie nowy poziom. Co więc ta przełomowa nowość wnosi, by przyciągnąć uwagę? Co to oznacza dla Suzuki i dlaczego powinieneś zwrócić na to uwagę? Pozwól, że to dla ciebie wyjaśnię. Jak bardzo jest wydajny? Zacznijmy od silnika. To wielka sprawa. I zaufaj mi, będziesz chciał wiedzieć o tym wszystkim. Kiedy otworzysz maskę, powita cię solidny silnik dwa T R F. To nie jest byle jaki silnik. To ten sam niezawodny czterocylindrowy koń roboczy, który przez lata był sercem i duszą kultowego modelu Tacoma. Mówimy o potędze, która wytwarza imponujące sto sześćdziesiąt jeden koni mechanicznych i sto osiemdziesiąt jeden funtów momentu obrotowego. Ale nie daj się zwieść tym liczbom. Ten kompaktowy silnik umieszczony w małym samochodzie terenowym z pewnością ma poważną moc. Nie ma znaczenia, czy wolisz dotykowe wrażenia tradycyjnej sześciobiegowej skrzyni manualnej, czy płynny poślizg ośmiobiegowej automatycznej skrzyni biegów. Ta potęga dowiezie cię tam, gdzie chcesz, bez żadnych przerw. Teraz możesz pomyśleć, że przy całej tej mocy oszczędność paliwa prawdopodobnie ucierpiała. Prawda? Nie tak szybko, nawet z tak mocnym silnikiem. Ten zwinny samochód terenowy potrafi zużywać paliwo przy godnych pochwały dwadzieścia dwa milach na galon. Imponujące, prawda? Ale co, jeśli masz ciężki ładunek do przewiezienia? Nie martw się. Ta mała bestia może holować do trzy tysiące pięćset funtów bez najmniejszego wysiłku. Mówiąc prościej, ten silnik jest kwintesencją silnika dla podstawowego modelu, zapewniając rodzaj wytrzymałej wydajności, która czyni go naturalnym konkurentem dla wytrzymałych ciężarówek, takich jak Tacoma, Prado i Hilux. Ale czekaj, jest jeszcze więcej do opowiedzenia i zdecydowanie warto zwrócić na to uwagę. Od dłuższego czasu krążyły plotki o hybrydowej wersji ich modeli i wiecie co? Plotki są prawdziwe. Początkowe plany napotkały pewne przeszkody, gdy inżynierowie napotkali problemy z testami emisji. Jednak Toyota, będąc innowacyjną i odporną firmą, wzięła rzucone w nią cytryny i zrobiła z nich naprawdę orzeźwiającą lemoniadę. Najnowszym hitem z garażu Toyoty jest i-Force Max. Ten doładowany hybrydowy silnik robi furorę, ponieważ został bezpośrednio zainspirowany podręcznikiem Tacoma. Co kryje się w tym potędze? To dynamiczny duet. dwa przecinek cztery litrowy turbodoładowany czterocylindrowy silnik połączony z silnikiem elektrycznym i wytrzymałym akumulatorem. Razem generują oszałamiające trzysta dwadzieścia sześć koni mechanicznych i zdumiewający moment obrotowy czterysta sześćdziesiąt pięć funtów na stopę. Teraz prawie słyszę, jak pytasz, to brzmi fantastycznie, ale co z oszczędnością paliwa? Nie bójcie się. Ludzie! Toyota skrupulatnie stworzyła tę hybrydową bestię, aby osiągnąć około dwadzieścia siedem mil na galon w mieście i zdrowe dwadzieścia osiem mil na galon na autostradzie.
Teraz to zdecydowanie zawstydza nawet potężnego T R F. Trzymajcie kapelusze, bo oto wisienka na torcie. Ten potężny silnik znajdzie się w mniejszym, szybszym i zwinniejszym kompaktowym suwie. Wyobraź sobie te możliwości. To wystarczy, żeby się zastanowić, czy ten nowy S U V mógłby potencjalnie rzucić wyzwanie zawsze popularnemu Suzuki Jimny. Teraz słyszę, jak pędzą twoje myśli, ale czy to nie są zupełnie inne pojazdy? Masz rację do pewnego stopnia, ale bądźmy realistami. Toyota nie zanurza palców u stóp w wodach konkurencji. Nie. Nurkują na główkę i nie mają na celu tylko dogonienia Jimny'ego. Mają na celu pozostawienie wszystkich rywali w lusterku wstecznym. Muszę przyznać, że chociaż zwykle nie składam odważnych prognoz, ten S U V napędzany silnikiem e-Force Max zapowiada się na coś naprawdę niezwykłego. Jasne, nie znamy jeszcze wszystkich szczegółów, ponieważ są one wciąż owiane tajemnicą, ale biorąc pod uwagę liczby, które się krążą, wystarczy, aby serce każdego miłośnika motoryzacji zabiło szybciej z ekscytacji. Wyobraź sobie dreszczyk emocji związany z doświadczeniem tego nowego suwa. To elektryzująca myśl. Teraz pewnie mówisz, co z możliwościami jazdy w terenie. Pozwól, że wyjaśnię, ale zanim przejdziemy do konkretów, poświęć chwilę, aby polubić i zasubskrybować nasz kanał. Możliwości jazdy w terenie. Jeśli chodzi o podbój terenów otwartych, sama moc nie jest końcem historii. To tutaj w centrum uwagi pojawia się stały napęd na cztery koła i powiem wam, że to prawdziwy game changer. Działa harmonijnie zarówno z centralnym, jak i tylnym blokowanym mechanizmem różnicowym, zapewniając niesamowity poziom przyczepności i kontroli, którego trudno byłoby znaleźć w wielu innych pojazdach. Ale czekaj, przejdźmy do prawdziwej magii, która tkwi w geometrii terenowej. Wyobraź sobie to jako skrupulatnie skalibrowany zestaw kątów, które zamieniają Mini Land Cruisera w prawdziwego mistrza pokonywania przeszkód. Mówimy tu o oszałamiających specyfikacjach. Oszałamiający kąt natarcia trzydzieści dwa stopnie, kąt rampowy dwadzieścia pięć stopni i kąt zejścia dwadzieścia dwa stopnie. Te liczby oznaczają, że ten S U V pokonuje strome zbocza i ostre formacje skalne z finezją doświadczonego alpinisty. Można odnieść wrażenie, że Mini Land Cruiser został zaprojektowany specjalnie do pokonywania najbardziej zdradliwych krajobrazów. Po prostu obserwuj, jak zostawia konkurencję w tyle. Teraz możesz pomyśleć, okej, ale to po prostu kolejny wojownik terenowy, prawda? Cóż, wstrzymaj się z tą myślą, bo jestem tutaj, aby powiedzieć ci, że to po prostu nieprawda. Mini Land Cruiser został stworzony, aby być prawdziwie wszechstronnym koniem roboczym, który spełnia potrzeby każdego kierowcy, nie tylko zagorzałych entuzjastów jazdy terenowej w zakurzonych butach. Jasne, jest gotowy, aby poważnie zagrozić Suzuki Jimny i Fordowi Bronco, ale ten S U V oferuje o wiele więcej niż tylko możliwość poruszania się po dzikich szlakach. Toyota poszła naprzód i stworzyła unikalne podejście, które sprawia, że Mini Land Cruiser jest prawdziwym majsterkowiczem. I uwierz mi, będziesz chciał o tym wszystkim usłyszeć. Teraz porozmawiajmy o tym, jak ta kompaktowa dynamo może bez wysiłku przejść od trudnych przygód na świeżym powietrzu do codziennych scenariuszy jazdy.
Dzięki responsywnemu układowi kierowniczemu i zwinnemu prowadzeniu ma zdolność do szybkiego poruszania się po ulicach miasta, a jednocześnie czuje się jak w domu na trudnym terenie. Wyobraź sobie, że przyciągasz wzrok, wjeżdżając na zatłoczony parking, a następnie wjeżdżasz na szlak w weekend, nie tracąc ani chwili. Tak, o tej wszechstronności mówimy. Zwróć uwagę na imponujący wachlarz funkcji technicznych. To nie jest po prostu pojazd, to centrum dowodzenia high-tech, które ma zapewnić łączność, gdziekolwiek droga lub jej brak cię zaprowadzi. Dzięki intuicyjnemu systemowi informacyjno-rozrywkowemu na wyciągnięcie ręki możesz z łatwością uzyskać dostęp do nawigacji, muzyki, a nawet bieżących informacji o ruchu drogowym. I nie będziesz musiał się męczyć ze skomplikowanymi elementami sterującymi. Wszystko jest zaprojektowane tak, aby zapewnić ci skupienie się na tym, co najważniejsze, na jeździe przed tobą. Nie musisz iść na kompromis, jeśli chodzi o komfort. Odkryjesz, że Mini Land Cruiser nie skąpi luksusowych akcentów. Wyobraź sobie pluszowe siedzenia, które nie tylko są stylowe, ale także wspierają cię podczas długich podróży. Niezależnie od tego, czy wybierasz się w dzicz, czy po prostu przejeżdżasz przez miasto, dzięki regulowanym ustawieniom dostosowanym do twoich preferencji poczujesz się, jakbyś był otulony przytulnym kokonem, gdy ruszysz w drogę. Porozmawiajmy teraz o tym, ile to będzie kosztować. Cena. Toyota mierzy wysoko, chcąc wykroić sobie odrębną niszę wśród swojej kultowej gamy legendarnych modeli i w ten sposób utorować sobie drogę do annałów historii motoryzacji. Dzięki skupieniu się na innowacjach i wydajności, ten ekscytujący nowy dodatek wywołuje szum. A według informacji poufnych z Best Car, warto zwrócić uwagę na cenę wyjściową tego cudeńka. Przewiduje się, że będzie to kwota od dziewiętnaście zero do dwadzieścia cztery zero dolarów. Teraz niemal słyszę westchnienia i sceptyczne szepty. Uk. Świetnie. Zaczynamy z grami krupiera i zaskakującymi ukrytymi opłatami. Ale poczekaj chwilę, ponieważ pomimo wszelkich potencjalnych dodatków, możesz realistycznie oczekiwać, że ta przejażdżka zakończy się gdzieś między trzydzieści tysięcy a czterdzieści tysięcy. Aby naprawdę spojrzeć na to z perspektywy, spójrzmy na obecny krajobraz rynkowy. Toyota cztery Runner, fenomenalny samochód terenowy sam w sobie, ma cenę wyjściową około czterdzieści zero U S D i może łatwo wzrosnąć do ponad pięćdziesiąt pięć zero U S D, gdy załadujesz go wszystkimi bajerami. Ale oto haczyk, ten nowy model jest strategicznie pozycjonowany tuż pod tym progiem, umiejętnie ocierając się o ciężkie ciosy w tej kategorii, jednocześnie utrzymując wartość na nasyconym rynku. Nie zapominajmy o Suzuki Jimny, który jest tym uroczym, miniaturowym dynamem terenowym, który zdobył serca wielu entuzjastów. Na rynkach, na których jest oficjalnie dostępny, takich jak Australia, zaczyna się od około trzydzieści czterysta dziewięćdziesiąt U S D i rośnie. Haczyk? Nie jest oficjalnie sprzedawany w Stanach Zjednoczonych. Zamiast tego nieoficjalne importy, które trafiają do kraju, są podobne do rzadkich klejnotów i mają wysoką cenę, często około czterdzieści pięć zero U S D lub więcej, jeśli weźmie się pod uwagę koszty importu i modyfikacje. Teraz zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Podczas gdy inne marki mogą starać się podciąć konkurencję i zdobyć udziały w rynku, Toyota wkłada w to sporo pracy. Nie grają tylko w grę liczbową, aktywnie rzucają wyzwanie rywalom, wprowadzając innowacyjne rozwiązania, które oczarowują rynek. To prawie tak, jakby mieli schowaną tajną broń, gotową do użycia. Two. Co czyni to szczególnie przekonującym, to fakt, że Toyota najwyraźniej wnikliwie przeanalizowała krajobraz konkurencji i zidentyfikowała kluczowe możliwości. Skupiają się na tym, co sprawia, że ich modele są uwielbiane przez konsumentów i nie boją się podejmować ryzyka. Odświeżające jest widzieć producenta tak oddanego przekraczaniu granic, czy to poprzez nowe technologie, ulepszenia wydajności, czy atrakcyjne wzornictwo. Toyota nie tylko rewolucjonizuje swoje typowe oferty, ale także tworzy opcje, które angażują i ekscytują konsumentów, którzy pragną czegoś więcej niż tylko zwykłego pojazdu. Dają ci wybór, połączenie funkcji, stylu i innowacji, które przemawia bezpośrednio do tych odważnych duchów. Jak to wygląda? Nie sposób nie zauważyć, co Toyota próbuje osiągnąć dzięki temu najnowszemu wydaniu. To oszałamiający, kompaktowy cud, który oddaje piękny hołd legendarnemu S U V-owi Land Cruiser, oddając istotę przygody i eksploracji w mniejszym opakowaniu. To zminiaturyzowane arcydzieło łączy klasyczny styl z modnym, nowoczesnym akcentem, eksponując śmiałe linie i solidną postawę, która praktycznie krzyczy o trwałości. Wszystko to jest zgrabnie opakowane w eleganckie akcenty, które ociekają wyrafinowaniem. To jak hipnotyzujące połączenie przeszłości i teraźniejszości, a trudno będzie znaleźć model, który przyciąga wzrok tak jak ten, gdy przemierzasz miasto lub wyruszasz w teren. Porozmawiajmy chwilę o wyglądzie zewnętrznym. To naprawdę mistrzowskie połączenie ponadczasowych wskazówek projektowych z nowoczesnym stylem. Ta kultowa przednia kratka od razu przyciąga uwagę, stojąc wysoko jako dumny symbol dziedzictwa Land Cruisera. Ale ten S U V to nie tylko ładna buzia. Gdy połączysz tę klasyczną osłonę chłodnicy z muskularnymi osłonami błotników i kwadratowymi lusterkami bocznymi, otrzymasz uderzającą równowagę między surową wytrzymałością a atmosferą wyrafinowanej elegancji. To wygląd, który komunikuje pewność siebie i możliwości, jasno dając do zrozumienia, że ten pojazd jest gotowy na każdą przygodę. A jeśli chodzi o aerodynamikę, powiem Ci, że ten pojazd jest mistrzem w przecinaniu wiatru. Rzeźbione nadwozie to coś więcej niż tylko uczta dla oczu. Skutecznie minimalizuje opór powietrza, co przekłada się na lepszą oszczędność paliwa i zwiększoną stabilność nawet przy prędkościach autostradowych. Więc niezależnie od tego, czy wybierasz się na weekendowy wypad, czy po prostu dojeżdżasz do pracy, przekonasz się, że ten S U V został zaprojektowany tak, aby długie podróże były płynne, podczas gdy bez wysiłku pokonujesz kilometry, ciesząc się jazdą.
Ale jeśli uważasz, że wygląd zewnętrzny jest imponujący, poczekaj, aż zobaczysz świat opcji personalizacji, jakie Toyota oferuje dla Mini Land Cruiser. Od przyciągających wzrok kolorów lakieru po szykowne wykończenia wnętrza, a także od praktycznych akcesoriów, takich jak relingi dachowe, po wytrzymałe światła terenowe, ten pojazd jest przygotowany do personalizacji. Możesz zaprojektować tę małą bestię tak, aby pasowała do twojej wyjątkowej, wytrzymałej lub stylowej wrażliwości. To prawie tak, jakbyś dostał pojazd przygodowy stworzony specjalnie dla ciebie, dostosowany do twoich konkretnych potrzeb. I bądźmy szczerzy, to jest cholernie fajne. Teraz wejdźmy do środka tego cudeńka. Gdy tylko otworzysz drzwi, zostaniesz powitany zachwycającą mieszanką komfortu i praktyczności, od razu przypominającą kultowy F J dwadzieścia pięć. Prosta funkcjonalność z pokrętłami i pokrętłami jest idealna do radzenia sobie w każdym terenie. I bądźmy szczerzy, potencjalny brak ekranu dotykowego może okazać się raczej zaletą niż wadą. To ukłon w stronę surowej prostoty, którą kochają poszukiwacze przygód, zapewniając, że nigdy nie zostaniesz oderwany od dreszczyku emocji podczas jazdy. Nie pomijajmy również tego, co to oznacza dla komfortu. To nie jest po prostu przeciętny kompaktowy S U V. To pluszowa przystań. Te skórzane siedzenia prezentują przemyślanie zaprojektowane kontury i konfigurowalne ustawienia, które spełnią wszystkie Twoje potrzeby, zapewniając Ci maksymalny komfort jazdy, niezależnie od tego, czy wybierasz się w krótką podróż, czy długą podróż. Wyobraź sobie, że zapadasz się w te siedzenia po długim dniu. To czysta rozkosz. Oczywiście, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, wiemy, że jest ono najważniejsze. I możesz liczyć na Toyotę, że wyposaży nowego Mini Land Cruisera w zaawansowany system wspomagania kierowcy, który integruje najbardziej postępowe technologie. A co z nawigacją? Cóż, pomyśleli też o tym. Zintegrowany system nawigacyjny będzie działał jak twój zaufany nawigator, dostarczając krystalicznie czyste wskazówki, które pozwolą ci utrzymać się na właściwej drodze i uniknąć stresu za każdym razem, gdy wyruszysz w drogę. Ponadto najnowocześniejszy system informacyjno-rozrywkowy służy jako portal do łączności i rozrywki. Jest praktycznie wyposażony w funkcje zaprojektowane tak, aby każda jazda była dziecinnie prosta. A teraz przechowywanie sprzętu to kolejny obszar, w którym Mini Land Cruiser naprawdę się wyróżnia. Niezależnie od tego, czy wybierasz się na rustykalny weekendowy wypad na łonie natury, czy po prostu załatwiasz codzienne sprawy, ten S U V to cud inteligentnych rozwiązań do przechowywania. Znajdziesz przegródki, które płynnie się dopasowują, aby schludnie uporządkować wszystko, od zakupów spożywczych po sprzęt kempingowy. I wierzcie lub nie, mimo kompaktowych rozmiarów, ten S U V może pochwalić się zaskakująco przestronną kabiną, która wygodnie pomieści pięciu pasażerów. Ta przemyślana konstrukcja sprawia, że jest idealnym towarzyszem rodzinnych wycieczek i wyjść ze znajomymi, zapewniając, że nikt nie będzie czuł się skrępowany podczas wspólnych przygód. Wyzwania.
Toyota zbudowała sobie całkiem niezłą reputację, produkując pojazdy, które są praktycznie niezniszczalne. Ale jeśli chodzi o możliwości terenowe Mini Land Cruiser, nadal istnieje pewna aura tajemnicy otaczająca jego osiągi. Wielkie pytanie, które każdy sobie zadaje, brzmi, czy ta kompaktowa bestia poradzi sobie z trudnymi, trudnymi szlakami z taką samą niezachwianą pewnością siebie, jak jej większy brat, pełnowymiarowy Land Cruiser? To zagadka, którą można rozwiązać tylko z czasem i poważnymi testami w warunkach rzeczywistych. Ale jest haczyk. Jedno jest pewne, jeśli chodzi o doskonałość inżynieryjną, Toyota zawsze była siłą, z którą trzeba się liczyć. Mają kunszt, bez wątpienia. Teraz zajmijmy się słoniem w pokoju. Mogę sobie wyobrazić twój tok myślenia w tej chwili. Z Toyotą, która ma imponującą linię Land Cruiser i niezaprzeczalnie premium odznakę. Wielu z was może założyć, że ten terenowy Mini będzie miał wysoką cenę, gdy zaczniesz dodawać wszystkie bajery. I szczerze, kto mógłby cię winić za takie myślenie? Ale pozwól, że rzucę trochę światła na tę sytuację. Jasne, może to nadwyrężyć twój portfel odrobinę bardziej niż Suzuki Jimny. Ale zaufaj mi, kiedy mówię, że Mini Land Cruiser ma kwalifikacje, aby uzasadnić tę wysoką cenę. Widzisz, nie kupujesz tylko błyszczącego nadwozia. Inwestujesz w niezrównany kunszt inżynieryjny Toyoty i bogatą historię, którą reprezentuje marka Land Cruiser. To jak zdobycie biletu pierwszej klasy do obiecanej krainy off-road, moi przyjaciele. Ale bądźmy realistami przez chwilę. Aby utrzymać tę wytrzymałą, uniwersalną postawę, którą fani Land Cruisera znają i kochają, Toyota może musieć pójść na pewne poświęcenia, szczególnie jeśli chodzi o przestrzeń w kabinie. W końcu umieszczenie całej tej imponującej inżynierii w kompaktowym opakowaniu może być nieco trudne. I bądźmy szczerzy, żyjemy w czasach, gdy każdy samochód jest wypełniony po brzegi najnowszymi gadżetami i funkcjami technologicznymi. Oto myśl, Mini Land Cruiser może narazić się na trochę negatywnych reakcji, zmniejszając cyfrową magię, która stała się tak powszechna w dzisiejszym świecie motoryzacji. Zanurzmy się nieco głębiej w tym, co sprawia, że ten pojazd jest wyróżniającym się konkurentem. Inżynieria Mini Land Cruiser jest tak zaprojektowana, aby umożliwić ci stawienie czoła wielkim terenom zewnętrznym. I nie unika wyzwań. Dzięki solidnemu zawieszeniu i niezawodnemu układowi napędowemu ten S U V jest zaprojektowany do poruszania się po wszystkim, od piaszczystych plaż po skaliste góry, dostosowując się do otoczenia jak kameleon w lesie. Nie jest to więc po prostu mała ciężarówka o znajomej nazwie. To cud nowoczesnego designu, który stawia czoła żywiołom. I tutaj właśnie widać tę wspaniałą inżynierię. Niezawodność. Możesz być pewien, że gdy przekręcisz kluczyk w tym małym potworze, będzie on gotowy do zapewnienia stabilnej wydajności, popartej znakomitą historią Toyoty w zakresie trwałości. Niezależnie od tego, czy wybierasz się na weekendowy wypad, czy po prostu szukasz zaufanego sojusznika w codziennych dojazdach, Mini Land Cruiser jest gotowy odpowiedzieć na wezwanie. Przyjrzyjmy się temu bliżej.
Wraz z rosnącym trendem na suwy i crossovery, które zaspokajają ducha przygody, widzimy coraz więcej marek próbujących wykorzystać surowy styl życia w terenie. Jednak niewielu może dorównać historii doskonałości Toyoty na tym polu. Nazwa Land Cruiser jest synonimem jakości i możliwości, co dodaje warstwę oczekiwań do tego nowego kompaktowego modelu. Toyota naprawdę liczy na swoje dziedzictwo, ale wnosi coś nowego. Coś, co może na nowo zdefiniować twoje oczekiwania. Przyjrzyjmy się więc, jak wypada na tle rywali. Konkurencja. Zanurzmy się w świecie kompaktowych suwów, rzucając okiem na Suzuki Jimny, legendarnego subkompaktowego suwa, który oczarował serca poszukiwaczy przygód na całym świecie i szczyci się zagorzałym kultem. Ta mała bestia jest tak samo chętna i wytrzymała jak mały terrier, zawsze gotowa do skakania po skałach i ochoczo podbijania nieznanych szlaków, jakby była jej drugą naturą. Jego pudełkowata konstrukcja idealnie pasuje do krótkiego rozstawu osi, dzięki czemu jest absolutnym mistrzem w poruszaniu się po ciasnych przestrzeniach i przeciskaniu się przez miejsca, o których większe pojazdy mogą tylko pomarzyć. Ponadto ta poręczna, lekka konstrukcja przekłada się na naprawdę imponującą oszczędność paliwa. Kto nie chciałby spędzać mniej czasu na stacji benzynowej, prawda? Ale wstrzymaj się. Niech ten czarujący wygląd cię nie zwiedzie. Wnętrze Jimny'ego bez zbędnych dodatków może wydawać się nieco ciasne dla wyższych kierowców. Niemal jak wciśnięcie do przytulnego małego kokonu. A jeśli chodzi o maniery na drodze, może się sporo podskakiwać, sprawiając wrażenie szalonej jazdy na miniaturowym dmuchanym zamku. Zabawne, ale może nie najpłynniejsze. A skoro mowa o stylach z kurczami, Mini Land Cruiser ma też swoje sztuczki w zanadrzu. Nie wiem jak u was, ale ja już odliczam dni do premiery tego drania. Jimny może mieć poważną konkurencję. Następnym na liście jest Ford Bronco Sport, amerykański pretendent, który wnosi do mieszanki sporą dawkę muskulatury i uroku. Oparty na tym samym